Siemandero, Marcin z kanału Odkryj Tajlandię. Słuchajcie, i nadszedł w końcu ten moment, kiedy mam dla Was mega rewolucję. Rewolucję w kupowaniu domów na Phuket. Słuchajcie, jesteśmy u największego dewelopera, który jest odpowiedzialny za budowanie domów jednorodzinnych i willi. Deweloper nazywa się Botanica, a my jesteśmy wśród trzech jego projektów, a mianowicie Botanica Four Seasons, Botanica Boulevard i Botanica Pru Jumpa. Chodźcie do środka, zobaczcie, jaka to będzie petarda. Ale zanim jeszcze pójdziemy do środka, powiem wam, że tutaj buduje się takie centrum, nowe centrum Phuket. My jesteśmy w ogóle bardzo niedaleko Bang Tao, jakieś dziesięć minut drogi od Bang Tao, osiem minut drogi od lotniska, dziesięć minut od plaży. Także tutaj za chwilę powstaje centrum handlowo-usługowe w postaci sklepu Villa Market, części komercyjnej. Także niedługo tutaj powstanie nam nowe, słuchajcie, miasteczko. A my wchodzimy do projektu, który się nazywa Four Seasons, czyli jednego z trzech, które będą tutaj w tym rejonie. I zaraz wam powiem, jakie są między nimi różnice. Ach, jeszcze ważna informacja, domy będą w stylu albo takim tajsko-europejskim, albo balijskim, tak jak tutaj na załączonym obrazku, a różnić się będą od siebie oczywiście powierzchnią, layoutem, no i ceną. Chodźmy zobaczyć, jak to wygląda w szczegółach. Tak to będzie wyglądać. Bardzo dużo terenów zielonych na każdym osiedlu. Tam za mną są już w trakcie budowy wille. Niektóre są już nawet skończone. Ale może zanim Wam pokażę, ponieważ to jest show villa, do której zaraz pójdziemy, to może Wam opowiem specyfikację tych trzech osiedli. Słuchajcie, cena w ogóle tych osiedli zaczyna się od, cena willi zaczyna się od szesnastu milionów dziewięciuset tysięcy batów, czyli od jakiegoś miliona dziewięciuset tysięcy złotych za pełną willę. Trzysypialnianą, trzywłazienkową z dziesięciometrowym basenem. To jest po prostu szok. Na osiedlu Pru Jumpa, gdzie ma tylko i wyłącznie, one się jakby nie różnią zbyt wiele, natomiast różnią się wielkością działki. Działki na osiedlu Pru Jumpa są w granicach trzystu metrów. Tutaj na tym osiedlu Four Seasons, gdzie jesteśmy, są w granicach czterystu do pięciuset metrów i właśnie zaraz pójdziemy do tej show willi, o której mówiłem. I tutaj ceny zaczynają się od dziewiętnastu milionów dziewięciuset tysięcy batów za willę, słuchajcie, zaraz zobaczycie jaką, to po prostu e, klękniecie. A to jeszcze nie wszystko. E, I osiedle Boulevard, które się buduje e, właśnie tam na początku przy wjeździe, jak e, wjeżdżaliśmy na osiedle, ale tam są o wiele, wiele większe działki. Dobra, chodźmy teraz zobaczyć, jak wygląda show villa. A zaraz mam dla Was jeszcze jedną niespodziankę, gdzie wtedy będziecie w szoku i zrozumiecie, dlaczego to jest rewolucja w kupowaniu willi na Phuket. No dobra, no i to, co jest najpiękniejsze, wchodzimy teraz do środka, do willi. Odwracam kamerę, będziecie w szoku.
Słuchajcie, tak wygląda każda willa od tego dewelopera. One są przeważnie w kształcie litery L, czyli po wejściu. Tutaj mamy przepiękny salon wraz z kuchnią. Zobaczcie, jak to kozacko wygląda. Potężny salon. Co jest najważniejsze, że ten deweloper stosuje wielkie przeszklenia w salonie, czyli jeżeli odsuniemy te wielkie drzwi przesuwne z jednej i z drugiej strony, robi nam się potężna przestrzeń. I teraz to, co jest najpiękniejsze, wchodzimy do naszego prywatnego baseniku. Słuchajcie, tutaj jest miejsce na stolik, na krzesła, na grilla, barbecue. Tutaj mamy kawałek działki, kawałek ziemi. Mamy dziesięciometrowy basen, słuchajcie. I to, co jest najlepsze, z master bedroom, czyli z tej głównej sypialni, wchodzimy bezpośrednio, słuchajcie, do basenu. Czyli budzimy się rano, to jest nasza sypialnia. Budzimy się rano, słuchajcie, i wskakujemy bezpośrednio do basenu. Możemy sobie wyobrazić piękniejszy poranek. No po prostu masakra. Zobaczmy jeszcze łazienkę, jak wygląda. W zasadzie mamy trzy łazienki. To jest pierwsza, która należy do sypialni. Tak wygląda. Oczywiście duża łazienka, prysznic, wanna, szafy zabudowane, łóżko. I tutaj mamy dwie kolejne sypialnie. Każda sypialnia oczywiście ma swoją łazienkę. Tu jest pierwsza sypialnia. Tutaj mamy łazienkę. Oczywiście do tej łazienki możemy też wejść od strony sypialni. Tutaj mamy drugą sypialnię. Też oczywiście szafa, nasza prywatna łazienka. Także spokojnie sześć osób dorosłych się pomieści albo bardzo duża rodzina. Oczywiście mamy miejsce postojowe, miejsce garażowe. Jedno plus do tego składzik czy jakiś tam, powiedzmy, magazyn. I teraz tak, cena takiej willi, wyobraźcie sobie, to jest dziewiętnaście milionów dziewięćset tysięcy batów. On, one oczywiście, czyli jakieś dwa miliony trzysta tysięcy złotych. One oczywiście lekko różnią się ceną w zależności od wielkości działki. Mniej więcej działka ma w granicach czterystu do pięciuset metrów kwadratowych, no ale wygląda po prostu petarda. Dom od momentu wpłaty zaliczki jest budowany przez około czternaście do szesnastu miesięcy i po szesnastu miesiącach maksymalnie zostaje nam on oddany w takim stanie. Wszystkie elementy stałe, typu e, łazienka, kuchnia, szafy zabudowane, słuchajcie, e, łóżko, to oparcie, to jest w cenie. Wszystkie meble ruchome są dodat- dodatkowe pakiety, za które trzeba dodatkowo zapłacić, albo oczywiście pojechać do takiego tajskiego Home Pro i sobie dokupić wedle własnego uznania. Słuchajcie, ogrody są już w takiej okazałości, ponieważ drzewa są oczywiście też przywożone i sadzone na bieżąco tutaj do każdego do każdego domu, także dom oddawany jest w takim stanie, w jakim widzimy. I cena, cena jest po prostu powalająca, bo to jest jakieś dwa miliony trzysta tysięcy złotych. Słuchajcie, czyli tyle co mieszkanie na Mokotowie w Warszawie, dwupokojowe. I teraz słuchajcie, jeszcze hit. Hit po prostu, który przebije wszystko. Ten deweloper, z racji tego, że jest największym deweloperem budującym willę na Phuket, daje możliwość zakupu na raty. A wygląda to w ten sposób, że od momentu wpłaty pierwszej zaliczki, czyli dwa procent, mamy wtedy jakieś szesnaście miesięcy, czternaście do szesnastu miesięcy, żeby wpłacić pierwsze pięćdziesiąt procent. Wtedy dostajemy klucze, czyli załóżmy dom kosztuje dwa miliony złotych, my wpłacamy milion, dostajemy, słuchajcie, klucze i przez kolejne trzy lata spłacamy deweloperowi z trzyprocentowym stałym oprocentowaniem rocznym kolejne milion złotych, czyli kolejne pięćdziesiąt procent, a przez ten okres już możemy tutaj mieszkać, wynajmować sobie to mieszkanie i ten dom może nam się już samemu, słuchajcie, spłacać. No nie rewelacja, po prostu dla mnie to jest genialny środek na to, żeby kupić sobie dom za milion, a te drugie pięćdziesiąt procent będzie nam się spłacać przez osobę, która, czy przez rodzinę, która będzie wynajmować od nas taki dom, słuchajcie, a w tym rejonie, czyli w rejonie Bang Tao, czyli w rejonie takiego tajskiego Beverly Hills, gdzie właściwie jesteśmy, e, tutaj ceny tego typu domów zaczynają się minimum od dwustu tysięcy batów miesięcznie przy kontrakcie rocznym, czyli policzcie sobie, ile to jest rocznie, dwa i pół miliona batów rocznie. Można? Słuchajcie, można. Słuchajcie, jeszcze taka pozytywna informacja na koniec. W związku z tym, że jesteśmy najbardziej rozwijającą się polskojęzyczną agencją na Phuket. W zeszłym roku sprzedaliśmy prawie sto unitów, w tym roku już też kilkadziesiąt. Ten deweloper, mamy z nim umowę na sprzedaż tych willi na wyłączność. Mam umowę wyłączną, więc w związku z tym, jeżeli ktokolwiek jest zainteresowany, słuchajcie, tymi willami, to po prostu no, trzeba się zwracać bezpośrednio do mnie, ponieważ jest to mega gorąca oferta, w związku z tym dostępna tylko i wyłącznie u mnie. Pamiętajcie, ceny od szesnastu milionów dziewięciuset tysięcy batów, czyli od miliona dziewięciuset tysięcy złotych, jeżeli chodzi o projekt Pru Jumpa, jeżeli chodzi o projekt Four Seasons, to jest dwadzieścia dziewiętnaście milionów dziewięćset tysięcy batów, czyli jakieś dwa miliony trzysta tysięcy złotych. Słuchajcie, i mieszkamy w raju. dziesięć minut od lotniska, dziesięć minut od plaży, przy najpiękniejszej miejscówce na Phuket, czyli Bang Tao Beach. Okej, słuchajcie, myślę, że to na tyle na dzień dzisiejszy. Podzielcie się tym wideo z, ze swoimi znajomymi, e, z osobami, które też ewentualnie interesuje rynek tajski. Bardzo będę wdzięczny za subskrypcję, ponieważ no, tylko dwadzieścia procent osób, które mnie oglądają, e, subskrybują mnie, e, a osiemdziesiąt procent po prostu są moimi ogląda-, oglądaczami bez subskrypcji. Także wciśnijcie suba, podzielcie się tym wideo, zostawcie łapkę w górę, no i trzymajcie się ciepło. Pozdrowienia z raju! Yo!